Hejka wszystkim! Witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym będziemy otwierać saszetki niespodzianki. Dzisiaj mamy aż dwie nowe kolekcje. Pierwsza to jest dubajska czekolada. Tak, saszetki się powtarzają, na przykład ta powtarza się trzy razy. No cóż, jest najpopularniejsza, tak? A druga to kolekcja z kwiatuszkami. I wszystkie kwiatki są narysowane um, ołówkiem. A wszystkie pozostałe kolekcje już znacie, czyli przechodzimy do wybieranka. Kolekcja dubajska czekolada. Weźmiemy tą, która się powtarza trzy razy. Weźmiemy pistacjową. Dalej kwiatuszki. Oj, sorry. Może weźmiemy to, nie mam pojęcia, co to jest. Jakiś kwiatek. Dalej sufcia Duolingo. Weźmiemy ostatnią saszetkę. Ostatnią sufcię raczej. Kolekcja Minecraft. Um, nie, czekajcie. Minecraft w McDonaldzie? Nie wiem. Weźmiemy diamencika. Tak, dalej jest kolekcja... Co to było? Jedzenie w kolorze. Nie wiadomo czemu jest wszystko do góry nogami. Więc poprosiliście kotka, który się maluje. Kolekcja Kuromi. Zostały same najładniejsze saszetki. W komentarzach prosiliście o kasę, siano. To jest sto dolców. I ostatnia kolekcja to emotki. Dzisiaj chcę niebieską, bo czemu by nie? Będzie bardziej pasować. I tak oto wszystkie nasze saszetki na dzisiejszy filmik. Boże, nie mogę się doczekać z, z dubajską czekoladą, jak otworzę. Ale no, lecimy do otwieranka. Piu. Otwieramy nasz ekstra gruby katalog, patrzcie. Pff. No, na szczęście dzisiaj nic nie kończymy. To dobrze.
Na początek mamy jedzenie w kolorze, czyli bierzemy saszetkę z naszym kotkiem. I tak. E, mamy jedną naklejkę. A czemu to? Hmm. Ale dobra, znowu mamy zielone. Czemu? Czemu nie można w jakimś innym, bardziej kreatywnym kolorze? Ale dobra. Mamy tu lody. Mm, z rurkami, z malinami i z jakimiś cosiami dziwnymi. Czekajcie, próbuję zgadnąć. A, bo widziałam numerek, ale nie pamiętam. Trzy chyba. Co? No mówię, że mam pamięć jak u rybki. W poprzednim filmiku mówiłam. Boże, ja widziałam numerek. Widziałam. Ale myślałam, że jest trójka. Dobra, teraz Kuromi. Twórzmy naszą najpiękniejszą saszetkę. Boże, czemu to się tak dziwnie otwiera? Okay. I tak mamy Kuromi kotka. W przebraniu kotka. Pod numerkiem dziesięć. Ale cute. Fajnie to wygląda. Dobra, teraz drugi katalożek. Widzicie, już tą sówcię widać, co mi się nie zmieściła. Kolekcja Duolingo teraz. Dobra. Du- o! Duo mamy pod numerkiem dwa. Ech, słabo się zmieści. No dobra. Jakoś damy radę.
E, nie jest tak źle. Obawiałam się, że będzie gorzej. Ale miałam nadzieję, że wlezie jakoś. Dobra, teraz um, ubranko. <gasps> Boże, jeszcze trochę bym urwała. I uwaga, uwaga, co my dzisiaj mamy? <gasps> Mamy duo um, jako ten ze Squid Game'a, nie wiem kto to był. Jakiś knypek. Tam dużo takich knypków było. Boże. Myślałam, że już to urwę kostium. Dobra, nalezie to do niego, czy nie? Zmieścisz się w to sowa? Duo? Zmieścisz się? Zmieścisz się? <laughs> Bo nie wierzę krzywo. O! Ej, nie jest tak źle. A więc pierwszą stronę skończyliśmy. I ona tutaj zamiast tego kółeczka, kwadracika, cokolwiek, ona ma to to. Ym, to coś, co jak robisz każdego dnia, to to się zapala. No. Więc tak to na razie wygląda. Według mnie fajnie. Dalej emotki. Tak, niebieska. O, też pod numerkiem dwa. Ciekawe. Dobra. Teraz pytanie, czy to się zmieści. Dobra. No, lekko nachodzi, ale nie jest tak źle. Dobra, teraz nasza, nasza buźka. Nie, oczy i usta. Twarz, o. Więc tak, mamy dzisiaj zmarzniętą, jak widać, buźkę. Oczka, oczoplas. Pff. Tak, robić tak, żeby patrzyła się w bok, czy żeby patrzyła się normalnie? Dobra, jest git. Um, czy to powinno być tak? Mam nadzieję, że tak. Nie mam pojęcia, jak oczy powinny być, dobra? Będzie mieć zeza. O Jezus.
Okej, jest nawet dobrze. Nie jest może jakoś wybitnie, ale jest git. A teraz Minecraft. Kochanieńki. Ogólnie tutaj siódemki nie ma, jak coś. Bo lekko mi się pomyliło. A, patrzyłam komentarze, to ktoś mi napisał, kto to jest. Nie pamiętam kto. W sensie nie pamiętam, kto to jest. Ale dzięki, że napisaliście, teraz będę wiedzieć. Okej, leciuteńko musiałam rozerwać, bo um, nie chciała się otworzyć. Więc tak, mamy jakiś soczek i skina. To jest zombie w jakiejś piżamie, czy cokolwiek to jest. Pod numerkiem dziewięć i pięć. Aha, piątka to jest tutaj, okej. O, stronę mamy skończoną. Jakby tego nie ma. Coś. Um, I to była dziewiątka, czyli na samym końcu. Eh. Dobra. I tak, na tej stronie jeszcze nic nie mieliśmy. Tak, na pierwszej nam kogoś brakuje. Tutaj nikogo nie brakuje. I tu dwóch brakuje. A teraz ym, kolekcja kwiatuszki. Tadam! Wszędzie są po prostu kontury i napisy flowers. Ok. Otwórzmy pierwszą saszetkę. Dobra. I dzisiaj mamy... Co to jest? Konwalię. Uwielbiam konwalię. Pod numerkiem pięć. Tutaj na drugiej stronie. No, nawet równo. Ogólnie tak będzie wyglądać cała kolekcja, jak coś. Świetnie. I druga nowa kolekcja, dubajska czekolada. Boże, nie mogę się doczekać. Tadam! Ogólnie tak wygląda pierwsza strona. Tutaj będzie jeszcze druga, tam gdzie też będą kontury i, i będzie do tego jeszcze trzecia. A Tutaj jeszcze będzie to. Zaraz wszystko Wam już mówię. Oj, sorry, za daleko lekko. A więc tak, tutaj na początku z zielonymi konturami to będą em, podróby, a na tych to będą oryginalne. Tam smaki i tak dalej. Otwórzmy pierwszą czekoladę, pierwszą saszetkę z tej kolekcji. Ho, ho, ho. Tadam! Więc tak, mamy podróbę, polską podróbę. Można kupić to w Auchanie, ale za osiem złotych niezbyt się opłaca. I to nie jest jakieś dobre. Pod numerkiem jeden to będzie tu. I oryginalna dubajska. To nie jest akurat z pistacją, ale to jest chyba z czymś innym. To jest z truskawką, nie wiem, nie znam się. To jest numerek jedenaście, czyli to będzie tu. E, więc najpierw przykleimy podróbę. Dobra, przyklejone. Teraz oryginał. jedenaście, dobra. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subika. Napiszcie koniecznie, co chcecie, żebym otworzyła z tego wszystkiego. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Papatki! Boże, ale ta kolekcja naprawdę wyszła super. Jestem nią zachwycona. Dobra, nie, może nie tym. Where this... O.